Czekajcie, czy tutaj stoi Sajmon? Ty, ty jesteś top jeden na serwerze, patrzcie to! Właśnie mamy na serwerze top jeden sub Sajmon, trzy biliony maksymalnego speeda.
Tak, tak, tak. O, ej, to mój fan?
Proszę, mogę zdjęcie? Proszę, proszę, proszę.
E, pewnie tylko wiesz, że rycerz jest czwarty w tabeli, jakbyś mógł.
Czwarty, czwarty jest Wojan, a ty jesteś pierwszy!
Tak, dlatego wiesz, że widzę, ja wam pokażę, jak to się robi.
Jakim cudem?
Ja ci pokażę, jak nagra się prawdziwe filmy, dlatego na sam start musisz, że tak, tak ja więc.
E, dobra, bardzo fajnie. Muszę tutaj biec, dobra, to będziemy sobie powoli tutaj biegli, no i słuchajcie, dzisiaj jest plan, żeby zostać najszybszym i najlepszym graczem w tej grze i wiecie co, ja to zrobię, na spokojnie, na pewno to zrobimy, tylko musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. I teraz tak, weźmy sobie w pety, ja już troszkę petów mam tutaj odebranych i one dają mi miliony dosłownie speeda, tylko że na tej pierwszej krainie to się nawet nie rozpędzę tak szybko. Sajmon sobie tutaj na dole leci z tego co widzę, no i dzisiaj dostaniemy najlepsze pety, serio. Poza tym zaraz kupimy sobie Game Passy, na które wydamy bardzo dużo robuxów i serio, no po prostu kupimy wszystko, co jest najlepsze.
Ej, widzę, na, naprawdę, czyli ten Robux zawsze chowa, dlatego łapkę w górę to jeden Robux więcej. Co ty, Jerry, na to?
I okej, łapka w górę to jeden Robux więcej wydany w tym odcinku.
E?
Przejdźmy sobie może od razu do kolejnego świata. Ja wiecie, to ten świat jest dla, dla nubków, serio, bo my już tutaj mamy naprawdę wszystko.
Ale ty pamiętaj, że łapeczkę w górę i tutaj w tym momencie, nie wiem, słuchaj.
E, ty, ty, teraz ja nagrywam odcinek, co ty sobie myślisz?
A.
Dobra, słuchajcie, musimy wejść sobie w sklep i na sam początek kupimy sobie więcej petów, trzy miejsca więcej.
Ej, Jerry, nie teraz, teraz się klika.
Nie, teraz musimy sobie kupić więcej miejsca na pety, żeby mieć jeszcze więcej speeda. I mamy tu już kupione, więc chodzimy sobie w pety, bierzemy equip all i mamy teraz aż sześć petów założonych. Tylko wiecie co, one wcale nie są aż takie dobre, mimo to, że są z jajek za robuxy, to będziemy mieć y, pety... Ej, Sajmon, nie chciałbyś mi dać swoich petów?
Wiesz co, Jerry, pewnie, ale musisz jeden challenge zrobić, a w tym challenge prześcignąć mnie.
Dobra, ja cię teraz próbuję prześcignąć, zobaczymy. Wow, ej, prześcignąłem cię!
Ej, co?
Prześcig... Co się teraz dzieje? Czemu w ogóle tak szybko biegnę? Ej, nie wiem, jak ja lecę, jestem szybszy od Sajmona w ogóle, co tu się dzieje?
Co ty, Jerry?
Dobra, Sajmon, mówiłem ci, że będziesz miał szans i właśnie w taki sposób wygrywamy wszystkie najlepsze pety w grze, serio, dosłownie lepszych nie ma. Jak zobaczcie, ile te pety dają mocy, to sami się zdziwicie. Sajmon, bo zaraz jest koniec wyścigu, a już jestem na samym końcu. No nie dogonisz mnie, nie ma, nie masz w ogóle takiej, takiej szansy.
Nie, nie, Jerry.
Jest, dobiegliśmy, okej, byłem, byłem na końcu, byłem na końcu, możemy się już w tym momencie nawet zatrzymać, nie obchodzi mnie to, wygrywamy wszystkie najlepsze pety i zaraz sobie zakładamy.
Jak ty to zrobiłeś?
I jak tam, Sajbobek, pożegnałeś się ze swoimi petami już, bo wyglądają naprawdę ślicznie.
Tak, tak, czyli pewnie masz tutaj trade'ika.
Uuu, trejdzik, jak mi się to podoba.
Oj, uwaga, masz moje najlepsze pety, proszę.
Moje mają milion. Ile one teraz mają mocy, weź mi pokaż.
<laughs> No, zobacz, osiemdziesiąt milionów i sześćdziesiąt.
Ale ja tego nie widzę u ciebie, daj mi je do trade'a. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko działać. siedemdziesiąt pięć milionów, sześćdziesiąt milionów. Ej, nie, to nie są najlepsze. To są właśnie najlepsze. osiemdziesiąt milionów, wy to widzicie? Mój miał tylko milion.
Tak, tylko są najlepsze. Uwaga, akceptuj trade'a.
E, czekaj, jest tu sześć? Dobra, sześć mi w sumie starczy, bo więcej miejsca na to nawet nie mam. dwa, jeden i zero.
O, skamik, Jerry, nara.
Odebraliśmy mu Nile. Jak ska... E, ej, ej, skamerze, oddawaj moje pety!
<laughs>
Jednak teraz widzicie prawdziwe, najlepsze pety, które mają sto sześćdziesiąt milionów, czyli dwa razy tyle, które tak dał mi przed chwilą Sajmon. Dobra, wiecie o co chodzi, trochę mi się poplątał język, ale nieważne. Za trzy sekundy odbieramy te pety, no i zero. Mamy to, trade został skończony. Jeżeli weźmiemy sobie teraz nasze pety i weźmiemy sobie wybierz najlepsze, mamy w tym momencie, nie wiem ile tu jest milionów speeda, mocy czy czegokolwiek. Tutaj jest napisane osiemset osiemdziesiąt jeden milionów speeda, wy to rozumiecie?
Ej, to czekaj, ej, to ty będziesz jakiś topsy Jerry?
E, wiesz co, nie wiem, czy będę jakiś topce, ale możemy to sprawdzić. Dobra, już prawie jestem.
Ej, Jerry, jesteś w topce, zobacz to!
Jak? Który jestem w topce? dwudzieste pierwsze miejsce, osiemset osiemdziesiąt jeden milion, wy to rozumiecie?
dwudzieste pierwsze miejsce! Ej, Jerry, a to jest szybkiego klikania.
Ledwo zaczęliśmy odcinek, ja już mam dwudzieste pierwsze miejsce, bez klikania, właśnie. To teraz będziemy klikać i specjalnie po to... Czekaj, w ogóle za ile jest klikanie? Za siedemnaście sekund, czy już można klikać?
Już, Jerry, za piętnaście.
Za piętnaście sekund, dobra, to zaraz zobaczymy, ile będziemy, czy to będziemy jeszcze wyżej w topce. My pobijamy w ogóle wszystkie rekordy, jakie są możliwe dzisiaj. I uwaga, trzy, dwa, jeden, dobra, i zaczynamy sobie teraz klikać czterysta za każde kliknięcie. I wydaje mi się, że to jest chyba troszkę mało, co Sajmon? czterysta tylko?
No pewnie, Jerry, ej, to właśnie czekaj, pobiegnij to i musisz otworzyć kolejną, e, kolejne jajko, ale to razem z tymi aparatami.
Dobra, to zaraz sobie to jajko otworzymy, na razie sobie tutaj, a bo ja nawet nie mogę przejść do tego świata jeszcze, bo jeszcze nie mam miliona subów, mam pół miliona, więc ten milion wbijemy sobie naprawdę w sekundkę.
O, to może Jerry zaraz wyścig jakiś?
I uwaga, ostatnia sekunda klikania i koniec. Dobra, nasze klikanie się właśnie w tym momencie skończyło. My mamy y, max speeda osiemset osiemdziesiąt, nie, to klikanie nam w sumie naprawdę nic nie dało. Dobra, zobaczymy, y, Sajmon nie może być szybszy, czemu on jest szybszy ode mnie? Wiesz co, mi się wydaje, że te pety to chyba są lepsze na właśnie te kolejne światy, bo jak się na tych gorszych światach z tymi petami...
Ej, Jerry, a ty może...
Co?
Ej, a kupiłeś w końcu, żeby szybciej swoją prędkość osiągać, tego Game Passa?
Szybszą prędkość, da się mieć coś takiego? Super coś tam, dobra, trzysta pięćdziesiąt robuxów, co nam szkodzi?
No pewnie, Jerry!
Kupmy to sobie. I w tym momencie powinniśmy mieć super przyspieszenie. Nie wiem, jak to będzie działało, dobra, klikam w tym momencie W i lecimy sobie. Czy my lecimy dużo szybciej?
No oczywiście, Jerry!
Czekaj, ja się muszę najpierw rozpędzić, ale widzę, że to naprawdę działa. Coraz szybciej teraz biegniemy, zobaczcie, jak my lecimy mega szybko. No dobra, trochę się już rozpędziłem i zobaczcie, co się teraz tutaj dzieje. Wbijamy dosłownie dziesiątki tysięcy subów, teraz dostajemy trzydzieści tysięcy, dwieście, pięćset, osiemset, tysiąc, tysiąc dwieście. No jest tego naprawdę niesamowicie dużo, bo jesteśmy bardzo szybcy, ale została nam ostatnia sekunda i koniec. Więc teraz pozostało mi wbicie miliona subów, dostanie się do kolejnej krainy i wydaje mi się, że tam kupimy sobie troszkę lepszy aparacik, bo no ten nie, nie daje nam niestety zbyt dużo klików. Ostatnie dobiegnięcie do końca, no w sumie to nawet dobiegać nie musimy, bo właśnie w tym momencie z...
Jerry, jak ty biegasz tak szybko?
nie wiem, jak miałem tak szybko, wbiliśmy sobie milion subskrypcji, już mamy milion trzydzieści tysięcy, czterdzieści tysięcy.
Ej, pierwszy milion Jerry'ego to tylko chwila.
Patrzcie, pa patrzcie, co się dzieje tutaj na dole, ja naprawdę dobiegam już nie wiem, która jest do końca, zobaczcie samo jaki jest wolny. Tylko wiecie co najgorsze, ten pasek tutaj właśnie w tym miejscu, on się w ogóle nie rusza, więc y, powinniśmy mieć tego speeda znacznie więcej, ale musimy iść sobie na kolejny świat, więc zrobimy to chyba w tym momencie. Otwieramy sobie przejście do kolejnego świata za milion subskrypcji.
Ej, Jerry, patrz co pisze!
Um...
Pierwszy twój przycisk za milion!
Mój pierwszy, tak, ej, to nawet naprawdę jest iSuperJerry napisane, jakie to jest śliczne. I wiecie co, musimy sobie teraz otworzyć tą skrzynkę. Ona jest za trzysta czterdzieści tysięcy subskrypcji. Jeśli ją otworzymy, będziemy mieli lepszy aparacik, bo tak widzicie, to na razie dostajemy tylko czterysta.
Nie masz tyle, Jerry, jak coś.
No wiem, że jeszcze tyle nie mam, teraz pobiegnę, to będę tyle miał. A zobaczcie, jak szybko będę biec.
Ej, a to może jakiś Game Passik, Jerry, na przykład dwa razy więcej subów.
Dwa razy więcej subów? Czekaj, gdzie my to mamy? Suby są chyba gdzieś tutaj, dwa razy więcej subskrypcji za czterdzieści robuxów tylko, albo to jest na piętnaście minut. Dobra, myślę, że tyle nam starczy. Więc to sobie kupimy na sto procent i poza tym możemy sobie kupić dwa razy więcej kliknięć. To chyba też będzie w porządku, kosztuje sto robuxów. Przed chwilą wbiłem pierwszy milion, a zaraz będziemy mieć dziesięć milionów subskrypcji. Czy wy widzicie, co się tutaj dzieje? Ja biegnę chyba z prędkością światła. Szybko dobiegniemy jeszcze do końca, mamy cztery sekundki. Jest! Udało nam się. sześćset tysięcy subów, ostatnia sekunda i właśnie w taki sposób wbiliśmy sobie prawie jedenaście milionów subskrypcji. Ja sobie teraz automatyczne bieganie włączę. Kolejny świat mamy od piętnastu milionów, więc będziemy tam dosłownie za sekundę.
I weźmy sobie, może otwórzmy jeszcze troszkę lepszy aparacik. Epicki nam dropnął iPhone'ik jakiś.
Uuu, ej, ile on ma?
Ej, czternaście procent było na niego, okej, jest naprawdę całkiem niezły. Załóżmy go sobie teraz tutaj. cztery tysiące za jedno kliknięcie. W sumie jak miał trzy takie same, to miałbym jeszcze lepiej. Dobra, i klikamy teraz jak najszybciej to możliwe.
Ej, ile za kliknięcie, Jerry, dostajesz?
osiem tysięcy za każde kliknięcie, a ty ile dostajesz?
sto sześćdziesiąt tysięcy za każde kliknięcie!
Jakim cudem dostajesz sto sześćdziesiąt? Przecież to jest niemożliwe w ogóle! Szybciej, trzy sekundy, dwie, jedna, no dobra, wiecie co, to w sumie praktycznie nic mi nie daje, ale dobra, wbijmy sobie teraz piętnaście milionów i pójdźmy sobie na kolejny świat, myślę, że tak będzie najlepiej.
Proszę, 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 szybciej!
Co ty? No czemu ty się ode mnie szybszy? Ja cię zaraz dogonię, ty, ty mały Simonku!
Let's go!
Lecimy na kolejny świat za piętnaście milionów subskrypcji. No przed chwilą miałem szesnaście milionów, teraz mi zostało...
Jerry, wiesz, gdzie ten świat się wbijało, ty wbiłeś go w sekundę, a tutaj go...
Tak, ja go, ja go wbiłem w sekundę, bo to jest najszybszy speedrun tej gry na świecie, jeżeli byście tego nie wiedzieli. I sprawdzimy potem jeszcze, który będę w topce. Patrz to, mam diamentowy przycisk, co się dzieje?
Ej, no, ej, <laughs> jaki on jest piękny, Jerry, jaki majestatyczny!
Jaki on jest śliczny. W prawdziwym, w, w prawdziwym życiu mam tylko ten srebrny, wygląda identycznie, a ten złoty, diamentowy, piękny są naprawdę. Cieszę się, że mogłem je zdobyć. pięć milionów kosztuje ta skrzynka, dobra, musimy sobie tych skrzynek otworzyć dużo, więc y, myślę, że możemy sobie od razu zacząć wyścig. I zobaczymy, jak się będę tutaj rozpędzać. Ej, wreszcie ta strzałka się ruszyła, serio, na żadnym świecie ona się nawet nie ruszała, a teraz zobaczcie, jak nam ta strzałeczka tutaj leci. Zaraz doleci sobie do samego końca, mamy osiemset osiemdziesiąt jeden milionów maksymalnego speeda, więc to niesamowicie dużo, ale trzeba mieć jeszcze więcej, tak żebym miał chociaż bilion. Jak miał bilion, to naprawdę byłoby super, tylko że musimy sobie teraz pootwierać te skrzyneczki z lepszymi telefonami, bo mój telefon jest taki chyba słaby do nagrywania. Zostało mi już tylko dziesięć sekund i mamy prawie trzydzieści milionów subskrypcji. Może mi się to jeszcze uda dobić, chociaż wydaje mi się, że raczej nie. Gdzie teraz jestem?
Nie, Jerry, oddaj moje pety, bo nie dojdę do końca i o!
Milion trzysta? Szybko! No ja też właśnie nie dam rady dobiec.
<laughs>
Stać mnie na to, żeby otworzyć sobie aż pięć takich skrzynek.
Ej, epicki mi wydropił, ale epicki trochę noob.
Ej, epicki! Za pierwszym razem epicki! Jakim cudem to się w ogóle stało? czternaście procent na niego było. Dobra, to na razie go sobie zostawimy, od razu go sobie założymy czterdzieści tysięcy za jedno kliknięcie. Dobra, to od razu to sprawdzamy i osiemdziesiąt, bo ja mam razy dwa kliknięcia. Przecież może, dobra, może w taki sposób uda mi się bić dziewięćset tysięcy. Tak, dziewięćset tysięcy już mam. To może chociaż jeden miliard, w sensie bilion, no raczej nie. Szybciej to wbijaj, zostało mi cztery sekundy, tylko trzy, dwa, jeden. No dobra, i mamy dziewięćset czterdzieści dwa miliony. Słuchajcie, stało się coś naprawdę niesamowitego. Tak, poza odcinkiem otworzyłem sobie dwie skrzynki i z jednej dropnął mi legendarny aparat, na którego nawet jednego procenta nie ma. I jeszcze epicki, bo tych epickich teraz troszkę mam. Jak wejdziemy sobie tutaj Tools, to mamy trzy epickie aparaty. Możemy zło- złożyć tutaj w jeden lepszy, który nam daje sześćdziesiąt tysięcy, ale mamy legendarny, który nam daje osiemdziesiąt tysięcy, więc ja sobie go w tym momencie założę. I wiecie co, biec już nie będziemy, po prostu idziemy wbić teraz najwyższe miejsce w topce, jakie to jest możliwe. A więc tak jak widzicie, mam dziewiętnaste miejsce w topce. Jest to całkiem niezły wynik, no Sajmon jest na samej górze i musimy to chociaż troszkę jeszcze przebić. Za każde kliknięcie dostajemy, ile tam było, osiemdziesiąt tysięcy?
Ej, czyli mamy tak samo. E, no właśnie, a ja mam sto sześćdziesiąt, bo mamy dwa razy więcej klików, też masz tyle?
E, dwa razy? No tak, mam dwa razy, więc dobra, uwaga, przygotujmy się teraz. trzy, dwa, jeden i uwaga, klikamy to sto sześćdziesiąt tysięcy każdym kliknięciem.
Dawaj, Jerry!
Musimy sobie wbić teraz bilion, jeden bilion, tylko bardzo proszę, myślę, że możemy dać radę. No szybciej, mamy jeszcze tylko dziesięć sekund, pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt, szybciej to rób!
Ej, na styk, Jerry!
Dam radę, dam radę, musi dać radę. trzy, dwa, jeden, tak, mamy to jeden bilion maksymalnego speeda, nie wierzę w to, że udało nam się to wbić I powinniśmy być na piętnastym miejscu.
Jest!
Tak jak widzicie tutaj na piętnastym miejscu ktoś ma bilion, tylko jeszcze nam się to nie zresetowało.
Ej, a może na tym, Jerry, jak myślisz?
Na czternastym? To może nawet na czternastym? Dobra, słuchajcie, nie mam pojęcia, naprawdę dzisiaj przebiliśmy tą grę maksymalnie jak się dało, więc jeśli chcielibyście kolejne odcinek z tej giereczki, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskry- subskrypcję z dzwoneczkiem. Mam strasznie zaplątany język. No i dobra, Sajmon, dzięki za pety, narka wszystkim!
Nara!